Hejka kochani, spędźcie ze mną piąty dzień w Niechorzu. Ale zacznijmy sobie od początku. No to oczywiście wstałam, no i poszliśmy na molo. E, ogólnie to też kuzynka była ostatni dzień, więc się pożegnaliśmy. Był tam lekki wiaterek, ale oczywiście dałam radę. No i e, szliśmy już do hotelu, ale poszliśmy na taki lekki spacerek. Trochę mi się ogólnie fryzura rozwaliła. No i pojechaliśmy do ruin y, kościoła w Trzęsaczu. E, No, chyba wiecie, co to jest. Ja widziałam tylko zdjęcia i wtedy miałam okazję zobaczyć go na żywo. Naprawdę mega piękne ruiny. Miałam mega ładne ujęcia, powiem Wam, że był piękny ten kościółek. No i w zasadzie to potem tak wiało, że sami widzicie. No i poszliśmy na deserek, zjadłam jeszcze takiego ziemniaczka. No i pojechaliśmy pozwiedzać kościół, w którym byliśmy rok temu, bo w tym roku byliśmy w innym. No i pozwiedzaliśmy, ponagrywałam Wam, bo on jest naprawdę piękny. No i potem ogólnie pokazałam Wam szybki haulik z Biedronki. I tak, miałam taki organizer malutki, organizer duży. E, Co tam jeszcze miałam? Miałam tam taki zeszycik z University, naprawdę piękny. No i oczywiście, czego nie mogło zabraknąć, cienkopisów. <laughs> No, akurat mega ładne były, więc zabrałam. No i co? Zrobiłam sobie maseczkę, która, którą potem przeczytałam i była ze śluzu ślimaka. No i poszliśmy tam z Łucją, Filipem i Samuelem na zachód słońca, no i to tyle. Przeczytałam jeszcze książkę i tyle. Pa!